Te to my ręcznie ściągaliśmy z ciężarówki.
No właśnie czuję.
No to jest 180 kg.
Czego?
A to jaki jest plan? Co, to opróżnić i wtedy zrobimy miejsce, tak?
Wtedy sobie przejadę. No.
No dobra.
Chyba że ja... No, okej.
No to szybko pójdzie.
Chyba
Przemo, jak się czujesz, niosąc pierwsze kartony?
Czuję się niesamowicie.
O matka, jak tu prześwietla nawet. Tu są pierwsze przygotowane paczki do wysyłki. Tutaj mamy kartony. Ciekawostka jest taka, że trzeba było przebrać egzemplarze i sprawdzić jakościowo, czy nie ma nic do poprawki. Są też tutaj jakieś podpisane przeze mnie i tak to wygląda. Wtorek rano. Ola tam w tle rysuje ninja, Ola pomachaj. Ty zawsze jesteś na tej kanapie.
No bo to jest kanapa dla ciężarnych.
Tu są podpisane egzemplarze dla was. O, dobra, tu jest na żółto i... O! Tam się skrył jakiś ninja.
On jest schowany za filarem, nic mu się nie stanie.
Dobra.
Hello.
Tu są podpisane egzemplarze. Każdy zupełnie inaczej, na przykład tutaj tak dziko. Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i witam was w kolejnym odcinku Kawy, Rozmówek i Planszówek. Dzisiejszy odcinek zaczął się troszeczkę nietypowo, ponieważ mieliście taki przegląd tygodnia tego, co się u nas działo. No a działo się to, że Słowny Ninja przyjechał i go wysyłamy. Oczywiście nie tylko o tym dzisiaj będziemy mówili, ale jasne, jest to dla nas w oczywisty sposób jakiś główny temat na tapecie teraz. Tak wygląda już pełen egzemplarz gry, który jest fizycznie może już w drodze do ciebie, może już jest u ciebie. Otwieramy pudełeczko, jeżeli sobie zażyczyłeś podpis, to w środku ktoś ci się podpisał. Gdzieś tam się ukrywa ninja. Jest instrukcja, są karty, jest notes do zapisywania punktów, także wszystko jest. Tak to wygląda. Niewielkie, niepozorne, a takie mocne. Pierwsze ważne ogłoszenie dla wszystkich, którzy zamówili grę w przedsprzedaży. Skupcie się, bardzo was proszę. Dostaliście razem z zamówieniem ulotkę, na której jest informacja o konkursie wyjątkowo, ekskluzywnie dla was. Ci, którzy nie kupili w przedsprzedaży, też zaraz będą mieli informację o konkursie, ale ważna zmiana. Konkurs trwa do końca tygodnia, do 25 czerwca. Także jest malutki błąd na ulotce, gdzie jest napisane, że jest do 18, do 25 czerwca masz szansę wygrać jedną z 5 koszulek w limitowanych wzorach.
Dla tych wszystkich, którzy jeszcze koszulek nie widzieli, wejdźcie na Facebooka i obejrzyjcie je sobie. I też prośba, lajkujcie te, które lubicie, tak? Także link jest w opisie. To zajmie Wam chwilkę, a jesteśmy ciekawi, które Wam najbardziej się podobają. I oczywiście lajkujcie ten filmik też. To też Wam zajmie tylko chwilę, a jesteśmy ciekawi, ile osób to ogląda. Nie, to wiemy. Okej, więc konkurs dla tych, którzy zamówili grę w przedsprzedaży jest. Wystarczy zrobić zdjęcie i gdzieś się wrzucić. Bardzo proste. Konkurs dla tych, którzy nie wzięli udziału w przedsprzedaży też jest w pierwszym tygodniu sprzedaży, a więc też do końca prawie, do piątku północy, prawie do końca następnego tygodnia, czyli do 23 macie czas, żeby zamówić egzemplarz gry i wygrać koszulkę. Jak to zrobić? Znajdziecie na Facebooku, a więc i tak tam mieliście już pójść, no więc zobaczcie tam sobie informacje, albo też w poprzednim filmiku też macie informacje. Ogłoszenia wszystkie już są za nami, także przejdźmy do Waszych komentarzy. Moim zdaniem producenci gier powinni wydawać, i tu się odnosimy do recenzji gry Star Wars Imperium Atakuje. Napiszcie w komentarzu, kilka osób pisało, jak pasuje Wam taka długa forma. Ja muszę powiedzieć, że 23 minuty recenzji to i tak jest obcięty materiał. Rozmawialiśmy z Przemkiem ponad pół godziny, więc powiedzcie, czy powinniśmy to bardziej obcinać. Niektórzy narzekają, że to są za długie filmiki, w innych krótkich, niektórzy narzekają, że są za krótkie. Także szukam czegoś, jakiejś formy idealnej pod Was, moi widzowie, żebyście po prostu to oglądali. Ja chcę robić rzeczy, które będziecie oglądali. Nie za długie, nie za krótkie, lecz w sam raz. Moim zdaniem powinni wydać dwa rodzaje gier a propos Imperium Atakuje, czyli kolekcjonerską proponuje Maciej Kozik i taką z żetonami bez figurek tańszą. Wydaje mi się, że to nie jest bardzo głupi pomysł, ale niestety chyba i tak nierealny. Po pierwsze, to może byłby duży problem dla wydawcy pod kątem druku, tak? Mamy dwie gry, jak to zakomunikować, że ta jest droższa, ta jest tańsza. Ludzie by i tak się czepiali, o, wydajecie grę z żetonami, a potem chcecie, żebyśmy tylko dokupili figurki. Także ludzie by się na pewno bardzo tego czepili, tak czy siak. Byłby problem, żeby wydrukować i oszacować, ile tego wydrukować, ile takich, ile takich i tak dalej, więc to wydawniczo nie jest łatwe na pewno. No i myślę też, że dużym problemem jest sama gra, w której figurki mają duże znaczenie. Oczywiście można sobie pograć po prostu żetonami, ale tak jak ktoś chce pójść po taniości, to można sobie pograć po prostu w takiego RPG-owego Star Warsa. Jak się zabierze stąd figurki, to ta gra dosyć dużo traci. Traci ten klimat, który jest zbudowany tym plastikiem. Ja bardzo lubię, jak są w grze figurki, które naprawdę mają znaczenie i mi by ciężko było grać, ale rozumiem Ciebie, Maciej, że jest to droga gra i trzeba trochę odłożyć albo w ogóle ją poddać i kupić w tej cenie 3 trochę tańsze.
Miniama odpowiedziała na jakiś stary filmik a propos przereklamowanych gier. Time Stories, ta gra to pomyłka. Nie odpowiadam często na stare komentarze, ale ten mnie zaciekawił, dlatego że akurat ostatnio znajomi pożyczyli Time Stories i są zachwyceni. Aczkolwiek zgadzam się z tobą, że hype wokół gry był bardzo wysoki. Bardzo wysoki. I u nas akurat to nie przyćmiło samej gry, nie sprawiło to tak, że mieliśmy zbyt wysokie oczekiwania, ale niejednokrotnie w przypadku gier i w przypadku filmów na przykład, czy seriali, padamy ofiarą, czy film pada ofiarą takiej zbyt mocnej reklamy. Ostatnio byłem z żoną w kinie na Wonder Woman, który ma niesamowicie wysokie wyniki w amerykańskich serwisach, które zbierają recenzje filmowe i ostatecznie nie jest aż taki super, więc no rozumiem twój ból. Myślę, że można to po prostu zagrać, sprawdzić i najwyżej odsprzedać. I tyle. Dymitr Karamazow. Wookie, zawsze cenię twoją opinię. Dzięki. Planujesz recenzję Guns and Steel? Tak. Mam już instrukcję przeczytaną. Nie udało się zagrać, ponieważ my teraz z Olą jesteśmy w takim zawieszeniu troszeczkę, gdzie czekamy na poród, więc gdy nagrywam ten filmik, to jeszcze Ola nie urodziła, ale... No ale właśnie, pytanie Eliska, Ola jest znowu w ciąży? Tak. I wrzucam filmiki teraz, ale od razu zapowiadam, że tak, jutro jest recenzja i zapowiem to teraz, jutro jest recenzja. Staram się utrzymywać taki tryb od jakiegoś czasu, że zawsze w niedzielę coś jest. I jest to zazwyczaj albo versus, albo recenzja jakiejś większej gry. Nie wiem, czy wam się taka forma podoba. Jutro jest versus, ale tak naprawdę recenzja, ponieważ jestem sam, ponieważ nie miałem jak się z Olą spiknąć, żeby pojedynek stworzyć. I to jest pojedynek pojedynków. Bardziej jest to recenzja gry Katan Pojedynek, ale trochę wyciągam 7 Cudów Świata Pojedynek, bo to też jest dwuosobowa wersja gry, która jest dla większej liczby graczy i też nazywa się Pojedynek, a więc wydawca tak trochę skusił, żeby to zrobić. Także jutro oglądajcie recenzję, bardzo Was zachęcam. Jak zwykle komentujcie, co o tym myślicie i w przyszłym tygodniu może być różnie z materiałami, ponieważ wiecie, nie? Ojcostwo. Także tak to wygląda. Jeszcze raz przypominam, wejdźcie na Facebooka, kliknijcie like przy tej koszulce z trzech, w tym wzorze, który Wam się najbardziej podoba. Jest to dla nas bardzo ważne. I jeżeli zamówiliście grę w przedsprzedaży, to już lada moment jest u Was. I macie kilka dni, żeby wziąć udział w bardzo prostym, bardzo fajnym konkursie, żeby wygrać tą grę. A jeśli jeszcze jej nie zamówiliście, to bardzo łatwo można wygrać koszulkę. Wystarczy kupić grę, a warto, i wpisać w komentarzu, którą koszulkę chcecie. To też znajdziecie na Facebooku. Na dzisiaj to tyle. Życzę Wam miłego weekendu. Ten weekend jest długi, niestety powoli już dobiega końca, ale nie przejmujcie się. Jeszcze trochę w gry planszowe może Wam się uda pograć. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Hej!